Spot kampanii społecznej Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. Przytulny pokój. Zbliżenie na twarz mężczyzny po pięćdziesiątce. Ma krótkie, ciemne włosy i szpakowatą brodę. Jego okrągłą twarz ze zmarszczkami na czole i wokół oczu znamionuje doświadczenie życiowe. Plan się poszerza. Mężczyzna siedzi w żółtym fotelu. Ubrany jest w brązowy golf i szary, rozpinany sweter. Za nim ściana z cegieł, komoda z lampą rzucającą ciepłe, żółte światło. To otoczenie, wygląd mężczyzny oraz słowa wypowiadane przez niego przekonują nas, że jest to scena psychoterapii. Plan się poszerza. Okazuje się, że z mężczyzną po pięćdziesiątce rozmawia mężczyzna poruszający się na wózku. Ma koło czterdziestki. Jest łysy, nosi okulary w czarnych oprawkach, ma starannie przystrzyżoną, krótką, ciemną brodę. Jest ubrany w niebieską koszulę i dżinsy. Do podłokietnika wózka przymocowano syntezator mowy. Mężczyzna na wózku uśmiecha się, gdy lektor odczytuje tekst z syntezatora mowy o bułkach. Druga scena, sklep, półki z pieczywem. Mężczyzna poruszający się na wózku ma ciemną kurtkę, koszulę, dżinsy. Asystent osobisty jest ubrany w szary sweter, czarną kurtkę, brązowe sztruksy. Sięga po bułkę na półce. Zerka na mężczyznę na wózku. Ten kiwa głową potakująco. Asystent pakuje bułkę do papierowej torby. Pojawia się plansza. Ma tło podzielone na dwa poziome obszary. U góry pomarańczowy, na dole biały. Na pomarańczowym tle biało-czarny napis. Asystencja osobista równa się niezależność. Na białym tle logotypy Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej, Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną, Fundacji imienia Królowej Polski Świętej Jadwigi, Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, Funduszy Europejskich Wiedza, Edukacja, Rozwój, Rzeczpospolitej Polskiej, Europejskiego Funduszu Społecznego Unii Europejskiej. Pod logotypami napis. Kampania realizowana przez Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną w ramach projektu Aktywni Niepełnosprawni – Narzędzia wsparcia samodzielności osób niepełnosprawnych, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Programu Operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia.
Tomku, jestem tu, żeby cię wspierać. Praca, relacje, dom. W czym mogę ci dziś pomóc?
Wiesz, bułki się skończyły, musimy jechać do sklepu.
Dzięki wsparciu asystenta osobistego osoby z niepełnosprawnościami mogą powiedzieć tak niezależnemu życiu. Dowiedz się więcej o asystencji osobistej na psoni kropka org kropka p l.